Witamy w kolejnym nowym odcinku. Wybaczcie, że nie było przez parę dni, ale nie chciało mi się nagrywać.
Ja...
Koniec.
No...
Cześć, siemano wam wszystkim, moi drodzy. Dzisiaj film specjalny. Zaprosiłem do nas, żeby zagrał z nami w koopie chłopca z fundacji Pomóc Chudym Bykom. Dlatego powitajmy Przemunia. Tak, to, to dokładnie. Powiedziałem wam, że należy do fundacji, jest specjalnym <laughs> przypadkiem. Chcieli go po prostu wrzucić do dźwiękoszczelnego pokoju, żeby nie wydawał takich odgłosów.
Kłaniam się.
Moi drodzy, powracamy. Poprzednio jakby wyszedłem zwycięską ręką i nogą <laughs> z pojedynku pomiędzy Vincentem a Leo w A Way Out, a teraz mamy przed nami kolejną grę tego samego studia, Hazelight się chyba nazywają, którego szefem jest Bóg wszystkich deweloperów, czyli Josef Fares, który generalnie jebie Oscary i podobno nowy król koopa.
Dobra, ja wychodzę. Pozdrawiamy wszystkich Oscarów.
<laughs> Pozdrawiamy, mamy jakiś Oscarów w komentarzach, dajcie znać, jebać was zgodnie z Josefem Faresem i jego słowami. Jak macie niebieskie kule, drodzy panowie oglądający film, zostawcie lajka, a jak macie niebieski wafel, drogie panie, też zostawcie wafla. Boże, lajka, <laughs> kurwa. Nie.
<laughs> Swoją drogą to jest w końcu powrót duetu BARTKO i PSZEMKO.
To jest autent... Ej, czy to jest kurwa? Na wypadek, gdybyście jeszcze nie zauważyli, będziemy sobie robili jaja absolutnie ze wszystkiego. Jeżeli ktoś okaże się, że jest chory na raka, prawdopodobnie też. Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Jak nic, będziemy tutaj...
Ej, jak wybrzmiały po polsku nasze imiona? Znaczy, twoje to Maja, <laughs> okej.
Nie! <laughs> Nie, dlaczego?
Okay. <laughs> Ty jesteś Maja, ja jestem...
Faktycznie!
Jak jest Cody po polsku? Po polsku.
No ty jesteś Kordian. <laughs> Nie, nie widzę innej...
<laughs> Maja i Kordian.
Ja jestem gotowy. Let's fucking go.
Ja też.
Ja będę thick, a on będzie fucking dumb, bo na to wychodzi generalnie z tej fabuły. Podobno ojciec jest takim dużym...
Zmieniliśmy się rolami, tak.
Aha, okej, okej. A więc... A...
A więc to tak, kurwa.
Jebać cię.
<laughs> O! Ja pierdolę, kung fu ruchy tutaj można robić, Boże!
O, o, Dark Souls.
Ja mam tak, no właśnie, kurwa, pod X-em napierdalamy.
Ale się dziwnie wyginają.
No, jesteśmy, kurwa, drewnianymi lalkami, czego ty oczekiwałeś? Komple- kompletnie ci nie zależy na naszym związku, Pemunio.
Smok i grzmotnięcie.
Kompletnie. Skok i grzmotnięcie.
Usiadłem dupą na szklance.
<laughs>
Zbijam wszystkie słoiki.
Dobra, okej. Czas go rozjebać. Dlaczego, kurwa? Tak bardzo tęsknisz za tym filmikiem, za słoikiem?
Nienawidzę słoików. <laughs> Nie.
<laughs> Weź się, kurwa, uspokój.
No, no, no.
Ale to jest taka bardzo stereotypowa historia, mam wrażenie.
Nie!
O, brawo, kurwa, brawo! Chłop się zajebał, ja też chcę. Ty, kurwa, ja pierdolę, dwójka dorosłych ludzi podchodzi do jebanego gniazdka, chwyta gwóźdź i wkłada do środka, kurwa.
Zaraz się zemści za te wszystkie lata złego traktowania.
Nie wsadzałem nic do rury, nie wsadzałem nic do rury.
<laughs> O nie! Jakie tam śmieci wpychałeś do rury, Cody? Dobra, okej.
Dobra, musisz przejść.
Przybyłem. <laughs> O ty skurwysynu, wiedziałem.
<laughs>
Wiedziałem, kurwa. Co prawda Józef Fares chyba nie uważał na lekcjach fizyki, mam takie wrażenie, ale już jebać to.
O! Dobra, bo zaraz w komentarzach Paweł trzy tysiące dwadzieścia dwa nam napisze.
Wy się kurwa nie znacie, glina przewodzi prąd, drewno tyś.
Glina przewodzi prąd, a drewno bukowe koniecznie trzydziestoletnie przewodzi prąd lepiej niż kurwa złoto.
Tak, ma u.
Ja pierdolę, dobra.
Na razie takie podstawy widzę.
Ja to jednak mam talent. <laughs> Hej! Na pokczampie! <laughs> Dokładnie. Nie, przyznam się, kompletnie nie wiedziałem, że to, to się stanie, ale lepiej sobie tego nie mogłem wyobrazić. No, powiem ci, tak patrzę na to, co ty zmontowałeś w tej piwnicy i straszną manianę odjebałeś.
Mm, bateryjka. Dzięki. R T X-a próbowałem sam skleić.
Czy ty kurwa przyklej... <laughs> Cała piwnica zajebana płytkami P C B. Próbowałem zrobić własną koparkę kryptowalut, ale jakoś tak nie kopię. Okej. <laughs> Okay.
Na sam koniec powinno się jakby okazać, że rozwodzimy się, bo ja cię na przykład napierdalam czy coś.
Easy.
<laughs> Easy.
Czekaj, przejdziemy.
Dobra, idź, bo trzeba dźwignię pociągnąć.
<laughs> Czekaj, ale... Aha, tutaj kwestia dźwigni jest, dobra. Mów kiedy.
Mów kiedy. <laughs> Jest!
<laughs> Kurwa, dobra. Gin od kurzo wieżo!
Gin!
Kurwa, Dyson i tak lepszy.
Ale go teraz pociągniemy.
O Boże, nie, sprzężenie zwrotne!
O, o Boże, o kurwa.
Wyssiemy mu oczy! To jest kurwa brutalne!
To jest pojebane.
Jezus Maria!
To jest pojebane. My jesteśmy...
Jesteśmy psychiczni.
My chyba popełniliśmy właśnie zbrodnię przeciwko ludzkości.
Ja wiem, jakby Przemek, my nie trafimy w finale do walki przeciwko sobie, do więzienia, my kurwa do łagru nas wpierdolą, będziemy kopać śnieg na Syberii, a ty tam musisz przeskoczyć.
W Genewie będą nas sądzić. A.
Aha, to za mało czasu, dobra. Lepsze synchro jest potrzebne. O, o kurwa, co ja...
Co jest, kurwa? Pomocy! Za dobrzy jesteśmy.
Stała się jedna rzecz, której twórcy nie przewidzieli. Dawaj. <laughs> Ja pierdolę znowu.
Kurwa! Replicable glitch. A, patrz to!
Jeb, jeb. Aha, ty mi będziesz robił miejsca do swingania.
Huśtasz się na moich gwoździach.
Huśtaj się na moim gwoździu, kurwa, to jest jak kolejna wersja, to wiesz, yy, pal gumę, ślizgaj pieroga.
A nie, to bardziej myślałem, wiesz, zrób migałę, coś w ten deseń.
Aha, <laughs> ślizgaj się na moim gwoździu. Całkowicie świadomą istotę noszę na plecach i używam jej do rozpierdalania wszystkiego do... <gasps> Lornet... Kurwo, latarkę zniszczyłem.
<laughs> Dobra, odhaczone.
Rozjebałem światłość mojej duszy, tak?
Odhaczone.
Odhaczona, jest, dobrze. Zaliczona lornetko latarka. Kurwa.
Czemu moje śruby, znaczy gwoździe, to, to są śruby i chuj. Ty jebiesz lornetkę z latarką, ja jebię gwoździe ze śrubami.
Ty jesteś, kurwa, ty jesteś... No dawaj, pierd... O nie! Kurwa, myślałem, że go zbejtuję.
Czy <laughs> ty właśnie powiedziałeś, no tak, pierdolnij mnie.
<laughs> Tak. Kurwa, teraz to unik... O, dawaj, wbijaj, wbijaj. O, kurwa, right trigger. Dobra, mamy cię, pierdolona skrzynko.
Mamy ci...
Ja pierdolę. <laughs> Jak on, on cierpi.
No dobra, jest napalm, są zbrodnie wojenne.
On cierpi. O, insercja. O!
A, Yamete!
Ja mam... <laughs>
Ol, żelatin.
Bardzo dziwną rzecz mi tutaj stworzyłeś. O kurwa!
Kurwa, brawo, brawo.
Musiałem to przetestować. Ej, swoją drogą, podobał mi się komentarz spod pierwszego odcinka, teraz mi się przypomniał, nie wiem czemu. Droga dedukcji była taka. Ładna sala, studniówka, ty nie byłeś na studniówce. I tak zacząłem sobie myśleć o, o twoich słowach i poczynaniach. I kurwa komentarze, że no no, smacznej kawusi jebać kapusi to całkiem spore słowo, jak na kogoś to powiedział, że doniesie na kumpla za to, że ściąga na sprawdzianie.
Powiedziałeś coś, czego ja absolutnie nienawidzę.
Serio?
Yeah.
Doniósłbyś na, na ziomka z ławki, gdybyś zobaczył, że, że ściąga?
Tak. Zależy, ale w większości przypadków tak.
Karina dwadzieścia jeden trochę nie spodziewałem.
Tak,
I co, i co teraz? No to lecimy, przeciąganie liny.
To będzie po prostu mashing?
O kurwa. O, to może potrwać bardzo długo. Jak z Martyną się siłowałem na rękę w A Way Outie, to trwało to kurwa dziesięć minut.
Ja na padzie tak nie potrafię napierdalać. I ty masz wygodniej pada, kurwa.
Okej, elo. <laughs> Szybko poszło.
Yeah.
Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc. To może potrwać bardzo długo. To może potrwać bardzo długo. To może potrwać bardzo długo. My z Martyną tutaj, kurwa, po prostu pod stołem tak maszowaliśmy.
Ja, ja nie mam... Ja mam pada maksymalnie do klatki piersiowej. Ja to zrobię na tym, na, na klawiaturze.
Serio? No ja się domyślam, że na klawiaturze zrobisz.
Je. Yeah. Kurwa.
Kurwa.
Ugh.
Czekaj, podmienię se Switcha na szybszego, kurwa. Kurwa, oszczędzać palec. I co, skurwysynu?
Kurwa?
Alpha Gamer! Rozjebałem ci na dwóch różnych kontrolerach. Dawaj na kierownicę teraz, kurwa. Kto szybciej pedał gazu będzie wciskał.
Kurwa!
Hej!
Wiesz, ja słyszę, jak szybko klikasz i mam wrażenie, że jest delay.
<laughs> Chuj mnie twój delay obchodzi. Oho. Kurwa, żuk.
O kurwa, chrabąszcz.
<clears throat> A to chrabąszcz faktycznie.
Nawet nie ogarnąłem, co się tam dzieje.
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Wracamy do rozgrywki.
No, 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 come back, come back, come back.
Mamy tu... <laughs> Jack, come back. Ty słuchaj, tu lampa lawa jest na dole zajebista.
Zmieścisz się. Leon, nie, nie, Leon, Leon.
Zmieniam... <laughs> Leon! Leon!
Ty, ile tutaj jest zajebistych rzeczy.
Leon zmienił mi kolekcję scen.
<laughs> O nie! Kamerka teraz będzie twoim pulpitem?
Dobra, żyję.
To jest jednak dojebany Ford.
Uuu.
Cyk. Kurwa, jak bardzo da się to rozkręcić? <laughs> Coś odpierdala. Tomb Raider. A co tutaj się da kliknąć? To ominąłeś coś. Cyk, magiczne ryby. A ja się tylko jakieś gówno kręci, tak po prostu. Mało pasjonujące. Co żeś tu znalazł? Czy ty tańczysz?
Leon znowu mnie wyciszył.
Kurwa, no właśnie, twoja postać zaczęła się tak kręcić jakby dookoła własnej osi i tańczyć.
W sensie on siada dupą na tym GoXLR i się na mnie patrzy z taką miną. I prawie umarłem, co mi zrobisz?
Dobra, co ja mam ze sobą teraz zrobić? No to chyba takie pole treningowe tylko jest, a jak zeskoczę... To mi odwraca grawitację na dobre. Po suficie łażę jak chcę.
Ja się fajnie bawię.
Nice.
Odgłos zmniejszenia to pierw.
World's greatest dad.
O, kubecek mój.
Ta kurwa, zaklinowany w czasoprzestrzeni. Naprawdę ci... O, jebać twój kubeczek. Dziecko cię nie kocha. Możesz wypierdalać.
Dobra, ja spierdalam. Nie potrzebuję cię.
<laughs> Zapraszam do góry, jak dasz radę.
A, ty musisz się spuścić teraz. Nie, to nie będzie działało, bo...
Ja tego niżej nie obsunę, ale dam radę ciebie podbić.
Tak, nie, ja wiem.
Ty będziesz super duży, to to...
Małego mnie, tak.
Wow! O kurwa! <laughs>
<laughs> Chyba nie o to chodziło.
Pateo achievementa dostaliśmy!
Dobra, teraz ja muszę...
Ja pierdolę, okej, dobra.
Tak na ciebie działam.
Jestem gorący, no. Straszliwie. Nie ty, ja. A ty jesteś kurwa...
Ale masz dupsko.
<laughs> Patrzcie.
<laughs>
Mmm, to jest kurwa, to jest nowy poziom teabaggingu, kiedy cały przeciwnik wchodzi ci w dupę.
Auga.
O! Pretty fucking nice. O! <laughs> To powinna być interakcja, gdzie May znika po prostu i musisz, wiesz, stompa zrobić w dół, żeby wyskoczyć.
Tak.
<laughs> Nowe kaptury.
Dobra, baseball.
Traf piłką.
Traf swoją piłką. To znowu pewnie będzie delay hosta.
Okej. Okay. <laughs> Oczywiście, że tak. A czy będzie kręciło?
Leon mi zasłania pół ekranu, ale chyba dam radę, bo widzę swoją część.
Okej. Intrygujące. Just two regular dudes playing with balls.
Ej. Kurwa! No, miałem ostatni swing!
<laughs> Bang, bang, skurwysynu. A,
Czemu ograniczenie czasowe?
no kurwa, a, a, a jakie chciałeś ograniczenie czasowe?
Miałem ostatni swing!
A jak, znaczy, jakie inne?
Swingów! Ilość swingów.
A ty jesteś kurwa swing jeden wielki. Idziemy do przodu.
Gra mnie oskamowała na ostatni swing, byłby remis.
Patrz. No, o i co kurwa, zwiększysz jej podatki? Weź, że przyjmij wygraną na klatę i tyle.
Tak, chodź, otwórz.
To co pożresz w przedszkolu, potem się ciebie trzyma. Patrz jak kręcę. O chuj tutaj chodzi.
No ty... Ciuliku ty.
Ojej. Kurwa, gdybyś coś takiego powiedział parę lat temu, to byśmy się kurwa nie musieli rozwodzić. Potem na końcu gry okaże się, że jest, wiesz, plus osiemnaście sekcja, gdzie po prostu... Ups!
Ty kurwa, no po chuj tym ruszasz!
No chciałem, chciałem, chciałem wrócić, kurwa!
Ale po co tym ruszasz?
Bo chciałem cię przewieźć, kurwa, dalej.
Ale ja nie potrzebuję, żebyś mnie przewiózł dalej, kiedy próbuję wskoczyć.
Tak? To co kurwa zrobisz?
Kiedy próbuję wskoczyć.
Ale już tam byłeś, tylko zacząłeś skakać jak małpa. O chuj ci chodzi. Dobra, mamy drugą kulę, jest dobrze. Leć do drugiego kołowrotka. Bądź chomikiem, jakim to państwo chce, żebyś był. Czekaj, ty jesteś kurwa właściwie, to ty sprzątasz klatkę. Nie, ty srasz do tej klatki. A...
Czekaj, co?
<laughs> Czekaj, z...
Ja za bardzo skupiłem się na grze.
Zapodzi...
Czekaj, co?
zapodziałem się w interpretacji. Panie premierze, jeżeli obywatele tego kraju są chomikami, to ty sprzątasz klatkę, czy do niej srasz? Jako premier.
Nie, ja podatkuję sranie.
<laughs> O, aha. No to kurwa zaraz wszyscy na jakieś problemy z jelitami będą umierać.
Elo.
Oh shit.
To jest dziewiątka, a jedenastki są najlepsze przecież.
Będzie bilard. <laughs> Nie. Aha, tutaj wpadnie teraz. O to pogratulować rozsądku, panie nieśmiertelny żółwiu. Aha, ult. Ty kurwa, jak ten promień maga z Diablo.
Wszystko sam muszę robić.
Hmm. Tak, oczy... Ty kurwa T-pose'a masz? <laughs>
Nie?
Ja pierdolę, ej, coś się zjebało i był twój klon obok, który T-pose'a robił.
Co?
<laughs>
Nice.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Ohio, Oni-chan.
Papa, nie kurwa, tylko nie buff weeb.
<laughs> Cieszę się, że dokładnie wiesz, o kogo mi chodzi.
Ohajo, Onichan.
<laughs> Smacznej kawusi.
Jebać kapusi.